Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj porozmawiamy o tym, co wybrać, jeżeli mamy gotówkę albo się zastanawiamy, czy kupić mieszkanie, czy kupić grunt, jakie są różnice, czy więcej plusów będzie w zakupie ziemi, czy w zakupie mieszkania. Także zaczynajmy. W pierwszej kolejności, moi drodzy, zastanawiając się właśnie nad tym, co wybrać, czy mieszkanie w postaci właśnie jakiejś małej kawalerki pod wynajem, czy jakiś grunt, który kiedyś będziemy na przykład mogli podzielić na działki, albo od razu kupić jakiś grunt budowlany w dobrej lokalizacji, no bo wiadomo, że za grunt w głównej mierze za cenę odpowiada lokalizacja, no i media, więc fajnie, jeżeli te media by już były, a dodatkowo jeżeli będzie w fajnym miejscu ta działka. I teraz tak, jakie są plusy mieszkań, jakie są plusy działek? Na pewno, słuchajcie, jeżeli chodzi o mieszkania, no to tutaj co miesiąc może nam wpływać tak zwany przychód pasywny, czyli chodzi o to, że co miesiąc najemca będzie nam płacił jakąś tam kwotę, która będzie pokrywała podatki, a dodatkowo my możemy też zarabiać na tym jakąś tam kwotę X, na przykład 300 zł, 400, 500 zł, to już w zależności od tego, jak tam wyjdzie, jaki tam wyjdzie czynsz. To jest pierwsza rzecz. Natomiast jakie ja widzę minusy w ogóle w tym rozwiązaniu? Pierwszym takim minusem, moi drodzy, jest to, że przy samym zakupie my cały czas musimy się tym zajmować, musimy to wyremontować, musimy o to zadbać, musimy wystawić ogłoszenie i tak dalej, więc raz, że nam to zabiera czas, a dwa, dodatkowe pieniądze, też do końca nie wiemy jakie, no i cały czas mamy tą nieruchomość w głowie. Jeżeli zakupujemy grunt, a rzadko teraz się zdarza, że ktoś dzierżawi, no i płaci nam, więc to na pewno będzie minus. Natomiast na plus jest to, że kupujemy, wrzucamy, słuchajcie, pieniądze i nam sobie te pieniądze w tym gruncie leżą. Raczej nikt nam tego gruntu nie zburzy, tak jak na przykład w bardzo trudnej sytuacji, takiej bardzo mało realnej myślę, ale przy jakimś konflikcie zbrojnym, kiedy mieszkanie ktoś nam może zburzyć, ten grunt cały czas jest, więc to są na pewno plusy gruntu. Mieszkania jakieś tam można dobudować, gruntu nie dobudujemy, także te grunty mimo wszystko, słuchajcie, tak jak mieszkania wystrzeliły w górę, teraz spadają, tak grunty cały czas delikatnie, delikatnie, delikatnie pną się w górę. Także gdybym miał wybierać, słuchajcie, to chyba gdybym miał około 200-250 tysięcy złotych wolnej gotówki, co myślę, że no średnio raczej większość ludzi nie ma takich oszczędności, kupiłbym mieszkanie właśnie pod to, żeby wynajmować, ewentualnie później sprzedać, ale również grunt będzie fajną inwestycją, szczególnie rolny, który kiedyś warto go kupić w dobrej lokalizacji, żeby się ta lokalizacja, no też tego nie przewidzimy, ale w miarę urbanizowała i wtedy, żeby można było ten grunt podzielić na działki i z biegiem czasu po prostu sprzedać i pomnożyć ten kapitał. To też nie jest proste, bo tam trzeba odrealniać, trzeba uzyskać jakieś pozwolenia i tak dalej, ale myślę, że też fajna opcja, więc warto się nad czymś takim zastanowić. Także jednoznacznej, słuchajcie, odpowiedzi nie ma, wszystko ma plusy i minusy. Na pewno kupując ziemię nie musimy praktycznie o tym myśleć, chyba że chcemy coś z tym dalej robić, ale tak to nawet składając jakieś papiery, słuchajcie, do urzędu, czy dzieląc ten grunt, minie jakiś czas, jak na przykład z takiego starostwa przejdzie do gminy, Takie pismo, miną miesiące, więc tutaj na pewno ten grunt, słuchajcie, to jest taka lokata kapitału na lata i przede wszystkim, co najważniejsze w inwestycjach, nie nastawiajcie, słuchajcie się na stopę zwrotu w perspektywie roku czy dwóch, tylko w perspektywie wielu lat. Mnie tutaj te mieszkania przekonują z tego względu, że tak jak mówię, jest ten przychód pasywny, słuchajcie, macie, więc nawet jeżeli ktoś kupuje na jakiejś tam dźwigni finansowej, a nawet jeżeli nie kupujecie i już to mieszkanie macie, no to możecie zauważyć, że co miesiąc jakieś tam pieniążki, powiedzmy nawet te 300 zł czy 400 zł, co ktoś powie, że teraz to jest nic, ale lepiej jest to mieć niż nie mieć. Jeżeli macie parę takich mieszkań, to już jest coś. A paradoks, słuchajcie, jest taki, że takie mieszkanie to przy sprzedaży i tak z roku na rok jego cena jakoś tam będzie rosła, a jak nie będzie rosła, to przynajmniej będzie na stałym poziomie. Warto w coś zainwestować, jeżeli macie gotówkę i tutaj właśnie polecam Wam nieruchomości. W moim przypadku tutaj może nie chcę mówić o moich nieruchomościach, ziemię już widzieliście, mieszkanie właśnie teraz się przymierzam też, co nieco Wam pokażę, powiem, jak to wygląda i nawet słuchajcie, jakbym od tego najemcy miał te 200 czy 300 zł, co myślę, że będzie sporo więcej, ale nawet gdyby, no to i tak będę zadowolony, bo te pieniądze nie leżą sobie po prostu na koncie, tylko coś z nimi zrobiłem i czy dla przyszłych pokoleń, czy nawet dla mnie za parę lat, słuchajcie, sprzedajecie takie 4 kawalerki czy 3 kawalerki i już macie milion złotych. Więc myślę, że fajna sprawa. Oczywiście nie jest to dla wszystkich, niektórych takie remonty czy w ogóle mogą denerwować. Tu jedna ekipa bierze tyle, druga tyle, trzecia tyle. Zastanawiamy się, jak to zrobić, więc nie każdego będzie to interesować, więc wtedy polecam grunty. Kupujecie, później sprzedajecie i za bardzo się tym nie będziecie przejmować, ale oczywiście tutaj już każdy musi decyzję podjąć. Moje zdanie jest takie, że warto dywersyfikować, mieć trochę tego, trochę tego. Wiadomo, że łatwo się mówi, jeżeli w perspektywie całego życia średnio komukolwiek z Was uda się jakąś taką inwestycję zakupić, coś takiego powiedzmy właśnie w postaci gruntu, dodatkowo oprócz mieszkania, to super. Większość ludzi niestety nie kupi, nie ma się co czarować. Mamy w Polsce realia, jakie mamy, też osoby, które zarabiają po 3-4 tysiące miesięcznie, po prostu nie będą miały z czego. Wiadomo, jakie są koszty życia i tak dalej, więc to jest odcinek taki, myślę, też dla tych osób, natomiast po prostu większość ludzi tego nigdy nie zrobi. Trzeba sobie to powiedzieć otwarcie, więc trzeba się po prostu zastanowić, co innego możemy zrobić. No i tutaj przychodzą mi do głowy na przykład inne pomysły w postaci, dzisiaj nie o tym odcinek, ale w postaci jakiegoś tam złota, jakiejś złotej monety, słuchajcie, srebrnej nawet monety, cokolwiek, co przytrzyma Wam wartość. Do giełdy się nie dotykam, do kryptowalut praktycznie się nie dotykam, bo się na tym nie znam. Natomiast jeżeli chodzi o nieruchomości, no to tak jak mówię, myślę, że warto. Też jestem laikiem, są ludzie, którzy nagrywają, słuchajcie, na YouTubie mają po 50 mieszkań, 60 mieszkań, też są tacy ludzie. Do takich ludzi w ogóle nawet Powiem Wam szczerze, nie aspiruję, bo to już są dla mnie jakieś w ogóle horrendalne. Nie wiem, czy ci ludzie naprawdę mają tyle mieszkań, jestem w szoku, natomiast mówię, jedno mieszkanie, słuchajcie, tak nawet do emerytury, żeby pracowało na Was, myślę, że jak najbardziej fajnie, czy nawet kiedy się sprzedać, jeżeli byście potrzebowali gotówki. I jeszcze jeden, słuchajcie, mankament, który się dowiedziałem, dużo trudniej jest sprzedać wbrew pozorom grunt rolny niż mieszkanie. Wiem, że pewnie wiele osób o tym wie, natomiast sporo o tym nie wie. Warto o tym powiedzieć, że jeżeli będziecie chcieli szybko sprzedać, to dużo szybciej sprzedacie mieszkanie, moi drodzy, niż grunt. Dlaczego? No mam tam swoją teorię, może nie jest ona prawdziwa, ale chodzi po prostu o to, że jak macie grunt, no to macie tylko grunt, nie ma tam jeszcze mieszkania, ktoś się tam nie wprowadzi, a jak macie mieszkanie, to bezpośrednio już ktoś może zamieszkać, więc może z tego wynika to, że szybciej jest to sprzedawalne. Nie wiem, no tu ciężko mi powiedzieć, jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzu. Więc tutaj decyzję jakby Wam pozostawiam. Jeżeli ktoś w ogóle, słuchajcie, zgromadził taki kapitał, to super, to w ogóle gratuluję, ale myślę, że na etacie będzie to trudne, bardziej na własnej działalności, ale trzymam kciuki, że Wam się uda. No ale dzisiaj taki odcinek, co bardziej warto, to wszystko zależy, tak jak widzicie, słyszycie, nie jest to takie proste, natomiast warto mieć kawałek swojego gruntu, nawet na jakieś marchewki, pietruszki, buraczki czy cokolwiek, żeby być trochę niezależnym, albo właśnie jakieś mieszkanko, po prostu, jeżeli się kiedyś dochłapiecie, żeby, mówię, na tą emeryturę, żeby sobie jakoś tam godnie żyć. Nawet słuchajcie, jak macie te 1000-1200 zł, to już jest taki jakiś zastrzyk gotówki, coś można za to sobie kupić. Także to tyle, moi drodzy. Jeżeli się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Jeżeli macie pytania, to oczywiście śmiało piszcie. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia. Cześć.